Hej, cześć, witajcie, widzowie, w kolejnym odcineczku z TTD i nie tylko z Toilet Tower Defense, bo dzisiaj będziemy porównywali, widzowie, Future Large Clockmana, Goldena też i słuchajcie, do tego bereciarza, czyli Beret Cameramana do innej gry, czyli Skibidi Tower Defense, ponieważ wyszły, słuchajcie, takie update'y, że tutaj mamy właśnie tego Clockmana, mamy tego bereciarza, a w drugiej gierce mamy, słuchajcie, też podobne postacie, dlatego dzisiaj sobie sprawdzimy tak na szybciutko, wiecie, w obu gierkach, jak się zachowują te postacie, co w każdej grze oferują i sobie to razem tutaj porównamy i na koniec, widzowie, niech każdy z was w komentarzu napisze, która gra ma lepsze jednostki, w sensie, no, czy tutaj mamy lepsze tego Future Large Clockmana i Bereciarza, czy, widzowie, w Skibidi Tower Defense. Za chwilkę wam pokażę też Skibidi Tower Defense, ale pierwszy, widzowie, rzut będzie to oczywiście TTD, także zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba z dzwonem i ciśniemy z takim małym tutaj, wiecie, porównaniem, bo chciałbym wbić do gierki i pokazać wam, jak one się generalnie zachowują. Oczywiście my w TTD tutaj gramy na tym kanale, także mniej więcej każdy będzie wiedział, o co chodzi i jak to działa. No ale, widzowie, tak żeby sobie to porównać tak idealnie, żeby nie było żadnego ale, no to wiadomo, że sobie tutaj postawimy takiego Future Large Clockmana jako pierwszego. No i co robi ta postać, widzowie? No takie małe omówionko, słuchajcie, jeżeli chodzi o tę postać, to wiadomo, że bije, co nie? Ma sporego range'a, no cooldowny takie niezbyt spore, no są nawet mega małe, ale postać ta slowuje, przy kontakcie slowuje Skibidi, czyli jak walnie sobie Skibidi toileciarza jakiegoś tutaj, który idzie, no te małe to w ogóle nie widać, także dajmy może jakiegoś, widzowie, spawn toileta i weźmy sobie może, no tak sobie myślę kogo, może Mutanta Pumpkina, dawno nie było, w sumie czemu by go nie dać? I Mutant Pumpkin, widzowie, toilet, to możemy dać tak, z wave'a pierwszego, bo on jest zbyt mocny, i jednego tylko, także jest to bosik, jest to bosik. I patrzcie, mamy tutaj Mutanta Pumpkina i jak widzicie, on jest slowowany przez tego tutaj Future Large Clockmana, no i jest to postać naprawdę dobra, w TTD jest mega, mega dobra, tym bardziej, kiedy, widzowie, zmienimy go w złotą wersję, bo złota wersja to jest po prostu lepsza wersja tamtego ziomka i dodatkowo, co warto tutaj, widzowie, dodać, postać ta potrafi odbijać stuny i to do ogromnych ilości, bo chyba Golden ma 14, na ten zwykły 8, także naprawdę dużo tych stunów odbija. Jak widzicie, Mutant Pumpkin pokonany i każda z tych postaci slowuje. Tutaj ten zwykły Future Large Clockman slowuje 55%, ten slowuje 60%. Dodatkowo obrażenia są przeogromne, oczywiście patrzymy tutaj bez DJ-a TV. I słuchajcie, to jest naprawdę, naprawdę no, mocne. Co w ogóle jest ciekawe, porównując tą gierkę, zanim przejdziemy do tamtej, słuchajcie, tutaj widzimy coś takiego, że no mamy tylko te obrażenia, mamy takie slowy, takie proste rzeczy i nie ma zbyt wiele umiejętności. Oczywiście jest umiejętność Ultra Lightning Time Stop, w której, widzowie, no też by fajnie było przetestować na Pumpkinie jakimś czy coś, że jak jej użyjemy, to wtedy na całej mapie uderzamy we wszystkie skibidi, stopujemy czas na bardzo długo i generalnie no jest to giga mocne, bo wtedy te piorunki wszędzie latają.
Dodatkowo jak macie takiego Future Large Clockmana w gierce w TTD, no to on co jakiś czas potrafi sam z siebie zadać obrażenia dookoła w kilka skibidi z piorunów. Takie zielone piorunki się pojawiają i wtedy po prostu uderza z tych swoich piorunów. Jest to bardzo, ale to bardzo mocne, więc tutaj, widzowie, mamy też taką możliwość i ten Lightning Time Stop na tym zwykłym Future Large Clockmanie też, widzowie, oczywiście jest bardzo podobny. My sobie sprawdzimy to, wiecie co, może na jakimś Astro Toilet dajcie. Dajmy Astro Toilet, Wave'a pierwszego i jest to bosik. Dobra, więc Astro Toilet leci, jest mega szybki, widzowie, i my wtedy dajemy tutaj Time Stop, cyk, i dajemy takiego Lightninga, no i w tym momencie on dostaje obrażenia przy tym, no i dodatkowo jest slowowany, wiadomo, tylko że aktualnie to nawet nie tyle slowowany, a po prostu stoi w miejscu, no gościu po prostu nie może się ruszyć, no jest to oczywiste. Także, widzowie, czy wiedzieliście, że na BloxBoom możecie kupić sobie jednostki w TTD i bot wam je dostarczy, robiąc z wami automatyczny trade? Pamiętajcie, widzowie, że jeżeli nie dotarła do was postać, to napiszcie na support na stronie, macie tutaj taki przycisk, jest on całodobowy i na pewno wam pomogą. Dzięki czemu macie pewność, że na 100% dostaniecie to, co kupiliście. Jak to zrobić? Klikamy register, najlepiej wybrać pierwszą opcję, czyli Robloxa, wchodzicie w store, Toilet Tower Defense i kupujecie na przykład Leprechaun Cameramana. Z kodem MEREZ macie aż 10% zniżki, więc pamiętajcie, by go zawsze sobie wpisać. Możecie wybrać płatność kartą albo opcję poniżej i zapłacić na przykład blikiem. Po opłacie wystarczy wcisnąć przycisk wyświetlony na stronie, dołączycie wtedy na serwer z botem, bot ten wyśle wam zaproszenie do trade i przekaże wam zakupiony na stronie itemek. Boom, gotowe. Jeżeli chodzi o Future Large Clockmana, mega potężny, dużo bije, fajne slowowanko, dodatkowa umiejętność, która jest bardzo mocna i teraz, widzowie, przejdziemy do Bereciarza, ponieważ Bereciarz jest podobną postacią do Commandera. Commander z STD, słuchajcie, w Skibidi Tower mamy Commandera, tutaj mamy Bereciarza, więc na razie Bereciarz. On na początku rzuca takim jakby granatem, takim tym, jakby to powiedzieć, widzowie, dokładnie nawet nie wiem, jak to nazwać, to jest bardziej bandaż taki, w sumie nie wiem, dlaczego wybucha, ale ten bandażek, bo to było w tej serii i słuchajcie, później rzuca jakimś takim, patrzcie, ma tą broń, ale rzuca jakimś takim, taką C4, no ogólnie jest wybuchowy, nie? Ma splasha, im bardziej go ulepszymy, tym więcej ma tego splasha, oczywiście na dalszym okręgu bije z tej broni, tutaj zobaczcie, na daleko, a później odpala właśnie taką ala C4, na początku jest to bandaż, później C4, później jeszcze jakiś inny dynamit, także naprawdę sporo ma tutaj tych takich innych broni, nie? I po prostu no większość tak wybucha na splashu, czyli wiecie, troszkę broni używa, troszkę tam wybucha i mniej więcej tak to wygląda. Także taki oto bereciarz. No i widzowie, jak widzicie, tutaj możemy go jeszcze poulepszać, jeszcze poulepszać i na maksymalnym poziomie gościu ma tutaj nuka, nie? Dosłownie, wysyła nuka, także naprawdę bardzo potężne. I słuchajcie, tutaj damy sobie, nie wiem, trzeciego wave'a i patrzcie na Astro Toilet. Tak to mniej więcej wygląda, że ten nuke naprawdę dużo bije. Oczywiście no, ten bereciarz nie bije na tyle dużo, żeby no, pokonać takiego Astro Toilet mega szybciutko, no to jest niemożliwe, ale nadal, widzowie, ten nuke no, jest bardzo mocny. Co ciekawe, Chyba możemy postawić tylko czterech, od razu sprawdzimy. Uwaga, trzeci i czwarty, widzowie. I czy piątego mogę postawić? Nie mogę. Cztery. Cztery bereciarze to max, także w tej gierce, widzowie, czterech bereciarzy maksymalnie, więc tutaj no, mamy po prostu spore obrażenia, mamy tą eksplozję, mamy splasha i taki oto bereciarz. Także widzowie, jeżeli chodzi o Future i Golden Future Large Clockmana, no to tutaj oczywiście nie mamy limitów, możemy sobie nawet, widzowie, nie wiem, jakbym dał sobie limit, słuchajcie, generalnie, jakbym miał ten limicik wrzucić, nie pamiętam teraz, jak to się nazywa, ja nie mogę, dobra, czekajcie, to był chyba placement? Nie no, to był jakiś limicik, nie? Set placement limit i tutaj jakbym dał sobie, nie wiem, na przykład na... Zawsze zapominam tych komend, na 50, no to słuchajcie, wtedy tych właśnie clockmanów mogę tyle tutaj nawrzucać, że będzie nawet powyżej, słuchajcie, tych 15, więc tutaj nie ma problemu. Jeżeli chodzi o tą postać w TTD, no to ona nie jest, widzowie, jakkolwiek ograniczona i tutaj możemy ustawić jej ile tylko chcemy, na ile nam slotów pozwoli, w sensie ile slotów mamy w gierce, to tyle tych clockmanów, właśnie tych Future Clockmanów, czy też Golden Future Large Clockmanów, bez różnicy, jedno to samo, tylko że lepsze. No i po prostu tutaj, widzowie, w tej giereczce możecie sobie ich ustawić ile tylko chcecie, także to wygląda naprawdę spoko. Bereciarzy, widzowie, czterech, ale tutaj jeżeli chodzi o clockmanów, no to jak widać możemy naustawiać nawet, jak sobie tak ustawię, to nawet możemy mieć ich 50 tak naprawdę, więc wygląda to całkiem, całkiem potężnie. Aktualnie, widzowie, znajdujemy się w drugiej gierce, czyli Skibidi Tower Defense. No i ostatnio wyszedł update, nawet dzisiaj wyszedł, że słuchajcie, mamy takiego oto bereciarza kameramena, ale tutaj nazywa się on, widzowie, po prostu Commander Cameraman. No i ma pasywkę, ma abilitkę i to sobie sprawdzimy, widzowie, razem. Dodatkowo mamy też Future Clockmana, który tutaj nie jest pokazany, ale tak, on jest, widzowie, tutaj do zdobycia po prostu za gemy. Gemy zdobywa się tak, ja mam tutaj Infinity oczywiście, ale gemy zdobywa się po prostu za granie w tej grze, jakby ktoś nie wiedział. No i wtedy macie też tutaj Galaxy Event i tak dalej. Od razu zachęcam do zasubowania mojego kanału MerezBlox, tam, widzowie, nagrywam Skibidi Tower Defense, właśnie tą gierkę i też jest naprawdę bardzo fajna do grania, więc słuchajcie, tutaj macie takiego Game Shopa i tu możecie kupić właśnie za gemy te crate'y i wtedy sobie otwieracie takiego Dragon Titana Drillmana albo na przykład Future Clockmana, no więc tutaj, widzowie, tak to wygląda. Ja nie wiem, czy te procenty nie były inne na moim odcinku, chyba tutaj było o wiele ciężej zdobyć tego, znaczy łatwiej było zdobyć Dragon Titana Drillmana, ale widzę, że to zmienili, ewentualnie to był po prostu błąd i zobaczmy, co nasi panowie w tej gierce mają, bo tego dokładnie nie wiem, jeżeli chodzi o Future Clockmana, specjalnie sobie nie testowałem, dlatego będziemy, widzowie, razem testowali i lecimy na może tutaj Scorching Desert, dawno tutaj nie grałem tej mapy, map jest też tak samo dużo, widzowie, jak w TTD, tak samo jest Endless, więc słuchajcie, naprawdę dużo można tutaj porobić, no ale nam chodzi po prostu, żeby wbić na jakąkolwiek mapę i jakkolwiek to posprawdzać, widzowie. Odpalamy sobie oczywiście tutaj God Moda, czyli nie będą nam przeszkadzały jakiekolwiek skibidi, po prostu sobie odpalimy, wiecie, tak żeby posprawdzać, co te postacie robią, bo to nas interesuje najbardziej. Dodatkowo w Skibidi Tower lubię to, że mają tutaj, wiecie, wybór, że możemy dać razy jeden speeda, Skibidi możemy dać, żeby szły mega szybko, tutaj leciały, wtedy mamy dwa razy, no damy sobie razy jeden i słuchajcie, postawimy tego Future Clockmana. I tutaj nie ma wersji Golden w tej grze akurat, ale postawmy go, zobaczmy, co robi, widzowie. Ogólnie po postawieniu, a dobra, no najpierw żeby go postawić, to trzeba być, widzowie, bogatym, czyli trzeba sobie dodać tutaj pieniążki, dobra. Mamy pieniądze, no i mamy tego Future Clockmana. Oczywiście on jest od razu ulepszony na 25 poziom, ale w grze tej, jakby ktoś jeszcze nie wiedział, ulepsza się postacie, czyli jak gracie postacią, to ją expicie i wtedy po prostu, no, wbijacie poziom. Jak wbijecie level 10, to jest dużo postaci w tej grze, bardzo dużo postaci, które mają jakąś umiejętność. I ten tutaj też ma umiejętność. Pasywkę ma taką, że zaatakowane Skibidi są zeslowowane o 0,25 razy na sekundę, czyli takie, no powiedzmy, nie wiem, 25% slowa daje, tak bym to chyba nazwał. Tu aktualnie to ich rozwala na raz, wiadomka, no bo są generalnie te Skibidi mocne, znaczy no, mocne, <laughs> no nie wiem, jak to powiedzieć, no są słabe właśnie, są słabe, w sensie wiecie, on jest za mocny, to miałem na myśli. Dobra, dajemy ziomka, ulepszamy go, oczywiście po ulepszeniu ma jeszcze więcej obrażeń, co jest oczywiste, no bo musi mieć więcej, 4000 maksymalnie, 60 range'a, więc widzowie chyba więcej od tego z TTD, cooldowny też o wiele lepsze, no i obrażenia, no niestety tutaj o wiele mniejsze. Jeżeli policzymy te cooldowny co do obrażeń, no to będzie całkiem podobnie, także tutaj widzowie też mamy na pasywce slowowanie, ale no tak, na pasywce, okej, ale co widzowie ważniejsze, zobaczymy, co ten Future Clockman robi na umiejętności, bo w tej grze są umiejętności, jak postawicie sobie, no nie wiem, ile tam chcecie tych Future Large Clockmanów, no to generalnie, znaczy tutaj to się nazywa Future Clockman, no i słuchajcie, używamy umiejętności. Tu jest napisane, że to jest Paradox Portal. Summonuje portal, który wysyła pobliskie jednostki, pobliskich wrogów, w czasie gdzieś tam wysyła. No dobra, zobaczmy, jak to działa, więc odpalmy to sobie. I on odpala portal jakiś, ej faktycznie, on odpala taki portal, taką czarną dziurę, która zjada te wszystkie skibidi. I co jest ciekawe, widzowie, w tej gierce nie ma czegoś takiego, że jak użyjecie umiejętności, to na drugim nie możecie. Możecie teraz na tym, na przykład na tym drugim Future Clockmanie odpalić sobie umiejętność, także to, widzowie, jak najbardziej jest do zrobienia. Ja oczywiście tutaj sobie odpalę umiejętność, patrzcie, jak zjada, normalnie, wciąga do tej dziury. Oczywiście nie jest to jakieś mega potężne, bo wciągnie maksymalnie, okej, dobra, teraz to nam ładnie wyszło. Chyba chodzi o to, żeby po prostu były w pobliżu i wtedy na przykład tutaj takie miejsce, ta miejscowa jest mega dobra dla tego Future Clockmana, bo on tutaj, widzowie, bardzo ładnie to łapie. No patrzcie, jak weźmiemy sobie, poczekamy i dobrze go postawimy. Ja tutaj stawiam na nowo, bo mogę, co nie, wiecie, mam dużo pieniędzy, bo <laughs> mamy 1E plus 22, także luzik. I teraz tak, wciągamy. Ej, no to powiem wam, że widzowie jest na tyle mocny, że żeby go porównać z Future Clockmanem, z TTD, to musielibyśmy brać pod uwagę właśnie tą umiejętność najbardziej, co nie? No bo jasne, one biją podobnie, bo jak mamy 0,2 cooldownów, a na normalnym, widzowie, Future Large Clockmanie w TTD mamy tak naprawdę sekundę aż i sekundę, która maksymalnie tam było 50 tysięcy obrażeń ponad, więc tutaj, widzowie, wyjdzie nam no troszkę mniej, to prawda, troszkę mniej obrażeń, ale range'a więcej.
I tutaj dopatrzymy pod względem tylko tego zwykłego Future Clockmana, co nie? Bo wiadomo, że Golden jest o wiele lepszy, o wiele więcej bije i generalnie wow, ale tutaj jak weźmiemy pod uwagę tylko tych zwyklaków, no to wtedy, widzowie, zmienia to totalnie, wiecie, no sens, bo tak naprawdę patrzcie, ten portal mega pożera, ale co 230 sekund, to jest naprawdę dużo czekania. Oczywiście, no widzowie, jeżeli chodzi o tego Future Clockmana, to za chwilkę sobie to podsumujemy, ale no naprawdę fajnie bije, mega fajnie. A jeżeli chodzi, widzowie, o bereciarza, bo normalnie w TTD mamy beret kameramena, a tutaj, widzowie, mamy commander kameramena i to jest bardzo podobny ziomek. On co prawda bije tutaj z broni, jak go ulepszymy, to bije cały czas, jak widzicie, z broni, z broni, z broni. Oczywiście tak samo mamy go ulepszonego, żeby użyć na nim umiejętności. Pasywkę ma taką, że ma, no wydaje jakby komendy i on po prostu wszystkim poniżej swojej rangi, czyli on jest mitykiem, to poniżej mityka, jak postawimy jakieś postacie na mapie, no to po prostu i chyba też, nie wiem, czy poniżej, czy też mityki, czy też buffuje. No właśnie, jestem ciekaw. Czekajcie, jak sobie postawimy tutaj mityczka obok niego, chyba mityków nie buffuje, chociaż ciężko mi powiedzieć, bo tutaj tego nie ma jakoś zaznaczonego, bo buffuje na pewno poniżej. Poniżej mityka wszystkie postacie, czyli legendy, jakieś epiki, rare, normalnie buffuje o półtorej, widzowie, półtora więcej damage'a, mamy większy damage i słuchajcie, speeda też półtora więcej dla wszystkich jednostek na całej mapie, więc taki no dosłownie ziomeczek, który wydaje komendy, nie? No taki prawdziwy commander, nie? Jeżeli chodzi o jego umiejętność, to jak odpalimy ją, widzowie, to mamy taką flagę i on przyzywa swoich ziomów, dosłownie, on przyzywa, widzowie, dodatkowych żołnierzy, którzy będą mu pomagali w rozbijaniu Skibidi Toilet. Oczywiście tego bereciarza, widzowie, też jest z tego co wiem tutaj limit. Zrobimy drugą grupkę, proszę bardzo, i limit to 2, czyli o wiele gorzej niż w TTD, bo słuchajcie, tutaj mamy limicik 2, tam mamy limicik 4, no i co ciekawe, ten Commander Kamerka moim zdaniem ma słabsze obrażenia, bo słuchajcie, nie ma splasha w tej grze, co nie? Czyli tutaj nie ma czegoś takiego, że no ten ziomek tutaj ma jakieś takie obrażenia w kilku naraz. Oczywiście ta umiejętność jest fajna, jak jej użyjemy, no to oni tutaj razem biją, tylko że te jednostki przyzwane mega mało biją, nie są jakieś takie wow, nie? To nie jest jakiś taki ogrom obrażeń, żebyśmy zrobili wow i co tu się dzieje, nie, aż tak dobrze nie jest. Po prostu komander przyzywa sobie jednostki i to też jest zależne od tego, który ma poziom. Jak ma siódmy, no to wiadomo, tych jednostek jest dużo, jak widzowie sobie weźmiemy, a one zostają, jak usunę, dobra, to słuchajcie, jak na pierwszy, no to tylko dwie i wiecie, im wyższy poziom tego zioma, no to tak naprawdę więcej sobie, na przykład trzeci, to więcej ich przyzywa, także na maksymalnym wiadomo, najwięcej ich przyzwie, jak usuniecie, szybko znowu postawicie, to nawet możecie kilka jednostek zrobić, patrzcie to, jak ja zrobię coś takiego, widzowie, poulepszam go, odpalę, znowu usunę, tutaj zrobię, widzowie, to znowu upgrade'a, odpalę, więc tutaj generalnie możecie napaćkać tyle tych żołnierzy, widzowie, jak macie dużo pieniędzy. Oczywiście mi jest łatwiej, bo to prywatne STD, ale generalnie no jakby w normalnym meczu to zrobić, to też się da i patrzcie, pełno tutaj żołnierzyków jest, bo można maksymalnie dwóch postawić, ale wiecie, użyć umiejętności, usunąć, znowu postawić, zupgrade'ować, użyć umiejętności, usunąć, tak cały czas. No można tak się bawić, także widzowie, jeżeli chodzi o tego komandera, no to jak widzicie też całkiem niezły. I teraz jeżeli miałbym tutaj jakoś to, widzowie, podsumować w tych obu grach. Także, widzowie, ogólnie nie da się określić, wiecie, tak jednoznacznie, kto jest lepszy, ale wydaje mi się, że no lekko tutaj z wygraną na stronę TTD, chociaż no bereciarz gorszy od Commandera to na pewno, ale za to Future Clockman przez to, że ma wersję Golden, wygrywa właśnie z tym Future Clockmanem w STD. Gdyby patrzeć tylko na zwyklaki, to bardzo by byli podobni i wtedy byśmy raczej powiedzieli, że wygrywa Skibidi Tower Defense, ale wy też możecie napisać w komentarzu, co byście wybrali, która gierka ma lepsze, te same postacie oczywiście, a ja lecę, widzowie, w końcu podpisywać, bo jak coś, to w ogóle nie podpisywałem ostatnio i też na razie nie będę podpisywał, bo sprawa jest taka, że wyjeżdżam, więc ogólnie wiecie, no po prostu sobie wyłączyłem pocztę, więc jak coś, to na razie nie wysyłajcie, ja po prostu podpiszę tym, którzy tutaj są, jak widzicie, wszyscy są, także spokojnie, będzie podpisane, jak ktoś dobrze wysyła, czyli 450 gemów na nick Merezek, to na pewno zawsze dostanie postać. No i co, widzowie, widzimy się w kolejnych odcinkach w tej grze, jak i w tamtej grze. Macie kanał MerezBlox, w przypiętym komentarzu możecie wbić, zasubować, tam też nagrywam wszystkie nowości z tamtej gry, jeszcze dużo mam do nagrania rzeczy, także zapraszam, jak wam się nudzi TTD, to STD też jest bardzo fajne. Siemano.